No, fest bieg, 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 bieg! Jeszcze, jeszcze, super, bieg, bieg, bieg! Biegnij, biegnij, fest! Fest! Fest, biegnij, biegnij! Puść taśmy i same sterówki, same sterówki, nie siadaj, tylko bieg! Biegnij, bieg! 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 No dobra. Okej. I bieg, i bieg! Dobra, puszczaj taśmy i same sterówki, super, bieg! Bardzo dobrze, super, bieg! Bieg, super! Biegnij, biegnij, rozpędź go, rozpędź go! No teraz było perfekt. Leci tutaj śmigło. No teraz było ekstra, teraz był piękny start. Zobacz, co on tam robi. Ale przeleciał, kurwa. No wiatr masz właściwie idealny, także takim równym suwiem też do góry, nie? No dobra. Dobra, i bieg, podbiegnij w prawo, w prawo podbiegnij, dobra. I bieg, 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 bieg! Bieg, bieg! Bieg! No. Stawiam alpejką. No, bardzo dobrze. Świetnie. I już go skontruj, skontruj go, tak. Dobra. Dobra, cały czas go kontruj. Dobra, możesz teraz go trochę popuścić do tyłu, tam podejść w stronę słońca. Powoli. Świetnie, super. Super. Musisz po prostu od razu ją kontrolować. Bardzo dobrze. Podbiegnij, podbiegnij. Tak, super. Elegancko. Bardzo dobrze. Podbiegnij, podbiegnij i skontruj. Podbiegnij i skontruj od razu. Dobra, z powrotem z tego pola.
Cały czas czaszę kontroluj, tak jest. Dobrze, dobrze. Dobra. No dobra, dawaj. Dobra, bieg, bieg, bieg. Bieg, bieg! Skontruj. Tutaj, bieg, bieg! Dobra, jeszcze biegnij, biegnij, biegnij jeszcze. Nie zaciągaj sterówek, dobra. Bardzo dobrze. Super. Lekko w lewo. Lekko w lewo. Dobra. Widzisz, jak elegancko leci? No. Przeleciał nad krzakami.